Adam Małysz, triumfator 49. turnieju czterech skoczni, po całonocnej siedmiogodzinnej podróży dotarł wczesnym rankiem do Wisły. Pod domem państwa Poloków, w którym mieszka jego rodzina, ekipę polskich skoczków, a więc także Wojciecha Skupnia, Roberta Mateję i Tomasza Pochwałę, witała tylko ekipa redakcji sportowej Telewizji Polskiej z Katowic. Obudzony hałasem wujek Adama, Ryszard Krąż, wniósł na ramionach dzielnego siostrzeńca do domu pogrążonego we śnie. Przyjazd o tak wczesnej porze zaskoczył domowników. Teściowa skoczka szykowała zawczasu przygotowany transparent witający mistrza. Pan Adam w ciągu kilku minut rozpakował bagaże. Do kolekcji przybyło kilka pucharów. Dla żony były czeki, dla córki Karolinki olbrzymi pluszowy miś. Pozostali skoczkowie pojechali do Zakopanego. Główna nagroda, samochód Audi A4 Quattro, zostanie sprowadzony w późniejszym terminie. Adam Małysz, który sprawił tak ogromną niespodziankę, bohater narodowy niemal Polski w tej chwili. Panie Adamie, trzeba się przyzwyczaić do tej roli już w tej chwili w domu rodzinnym. Jak się pan czuje, panie Adamie?
No, znaczy czuję się w tej chwili <laughs> akurat fatalnie, bo jestem po zawodach, od razu nic nie jadłem, jestem po podróży, no i zmęczony bardzo.
Zaskoczył pan trochę rodzinę. Małżonka śpi, Karolinka śpi. Spodziewał się pan tego? Czy też
Znaczy się, bo ja powiedziałem, że przyjadę albo w południe, albo rano, albo w południe. Nie było wiadomo jeszcze dokładnie, kiedy przyjedziemy.